Dante, Dante, skacz po stylach, kurwa mać, ja wciąż oddycham. Dante, Dante, powiedz coś, wsadził kiedys noz ci ktos? Dante, Dante, skacz po stylach, kurwa mać, ja wciąż oddycham. Dante, Dante, powiedz coś, wsadził kiedys noz ci ktos? Dante zawsze ze mną współgra, chyba dziś wam się nie uda. Trzymam akacz obok łóżka i wam dziś rozjebie uszka. Nie chcę słuchać pierdolenia, nikt z was nie zna się na brzmieniach, nikt z was nie zna się na bicie, ja przychodzę znów na hicie. Dante zawsze ze mną współgra, chyba dziś wam się nie uda. Trzymam akacz obok łóżka i wam dziś rozjebie uszka. Nie chcę słuchać pierdolenia, nikt z was nie zna się na brzmieniach, nikt z was nie zna się na bicie, ja przychodzę znów na hicie.
Inferno, Canto 1. Midway upon the journey of our life, I found myself within a forest dark.
Dante, Dante, skacz po stylach, kurwa mać, ja wciąż oddycham. Dante, Dante, powiedz coś, wsadził kiedys nóż ci ktos? Dante, Dante, skacz po stylach, kurwa mać, ja wciąż oddycham. Dante, Dante, powiedz coś, wsadził kiedys nóż ci ktos? Dante, Dante, skacz po stylach, kurwa mać, ja wciąż oddycham. Dante, Dante, powiedz coś, wsadził kiedys nóż ci ktos? Dante, Dante, skacz po stylach. Dante, Dante, powiedz coś.